Jest, no niby to kurde dominowaliśmy, ale taka gra w stylu zawsze to można przepierdzielić, nie? Ciężko się gra takie gry. Dzień dobry, dzień dobry. Dużo się spóźniłem? Mam nadzieję, że nie. Ale biegłem z kawą i nawet nie wylałem. Się udało. Jakimś dziwnym sposobem siema. Dzień dobry, dzień dobry. Witam serdecznie. W ten piękny dzień. Pozdro z praktyk. O kurde, praktyki, fajna sprawa. Pamiętam swoje praktyki. Przez miesiąc nic nie robiłem. Zajebiście było. No nie no, coś tam troszeczkę. Chyba trzy dni mieliśmy coś takiego, że coś się robiło, a reszta to ogólnie sobie siedzieliśmy, jakieś filmy oglądaliśmy. Wspominam dość ciekawie, muszę przyznać. Igor, no ja mówię od, od dłuższego czasu, że Riot nie powinien wypuszczać nowych postaci, tylko powinien reworkować stare postacie. No ale nowa postać, większy hype, więcej pieniędzy, że no, dlatego tak, tak to robię, myślę. Jestem, jestem! Zaraz będę, chłopacy. A mógłbyś się wyco... O, nieważne. Co? Ej. Chłop normalnie przez moją ścianę wyszedł. Dobra, fajne. Asysta. Mają, prawda? Tego też bierzesz? A masz. Okej. Jaki byle jaki ten. Nie wiem, o kurde, lubię trap. Ślepy jestem, nie widziałem, sorry. Chwila. Okej. Dobra. Jak tam się gra na Zeri, chłopacy? Podoba się? Widzę, że się podoba. Fajny czempion ogólnie, zrobiony przez Riot Games. Trzymaj się, Fiora. Dobra. No prawie. Dobra. Dobra. Fajnie było ten turet pchnąć. Zeri, żyjesz? Żyjesz, okej, najważniejsze. Czekaj na wave'a, czekaj. Uff, close. Co można łapać? Witam serdecznie. No, gdyby była dwudziesta minuta, to bym chętnie Nashora zapierdzielił, ale to za wcześnie. No i co teraz? No jest teraz surrender. Tu jest warto sto procent. Aha. Kurde. Ja no wystraszyłem się.
Zobaczcie! Niesamowita sprawa!
Mm, my bad, my bad, my bad. Kurde, on już mi dał full combo ten Udyr. Mantra W. No nie ma chyba.
Zobaczcie! Niesamowita sprawa!
Kurde, myślałem, że zdążę go uratować. Och. Nie no, nie zamkniemy tego. Żeby przewalić w jeden turret. No i tak możemy. <laughs> Co się tam wydarzyło? Niezłe, niezłe, mi się podoba. Na topie raczej się gra pod split push. Może jak robisz tego, no to... To aż tak raczej właśnie nie schodzisz do walk, tylko, tylko sobie splitujesz jak najwięcej. Fajnie, jakbym trafił E Q, żebym nie musiał flasha zapalić. Go. Chyba miało go z autoataku, czy nie? Kurwa, nie wiem, nie byłem pewny. Ja wolałem staszować. Ups. Fucking liga. Okej, that is good. O! Ale jestem ślepy. Dzięki tych trapów nie widziałem. Back ulti. Dzięki. Jinx masz, tak? Uważaj na tą Daisy, ona jest groźna. Czy branie inhibitoru tutaj ma sens? No właśnie, chyba nie. A. Dobra. No nie ma sensu inhibitoru, bo to mieli tylko free farmę dla Jinx. No tutaj powinien kolaps pójść. Dobra, nice. Dobra. Możesz ją odbić? Nie możesz. Mm, Zonia, dobra, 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 może ją uratujemy? Kurde, jakby tam Fira kliknął jeszcze.
No nie, bo będę smajta. To mi się nie chciało, dobra, go nasze. Nie no, free. Hmm. Czy to jest mądre, co ja zrobiłem? Jeszcze jak? Dawaj, dawaj, to zaraz. O kur... Czy to zmieni tak szybko? Aha, Szurelia poleciała chyba. Brawo, dzięki. O, Jerka przestrzelona, dobra. A mogę dać flagę dla tego, dla asystki. No padaj, żeż kurde. Dawaj to jeszcze i pójdziemy na topa. Gwen już alive. O nie, no ten tepek jest... Chociaż, kurde, może i znajdę. Dobra, dawaj, kliknij. Dobra, nieważne. Dzięki C cztery. Może na erkę, kolego. Dobra. Jest, no niby to kurde dominowaliśmy, ale taka gra w stylu zawsze to można przepierdzielić, nie? Ciężko się gra takie gry, bo mają kompozycję kurde z trzema hypercarry w lejcie. Nie wchodź jeszcze, czekaj, czekaj, czekaj. czekaj. Jak oni zaczną najlepiej. Jeśli nam to nie wyjdzie, to mam pograne. Od razu mówię. Okej. Wyszło! Ani przez moment nie zwątpiłem w to. Wycofać. Ma flasha. Okej. Okay. No to taczek. Dobra. Dobra, dobra, dobra. No, sobie nie wiem, po co tą merkę tak trzymałem. Dawaj ją tam z autoataków czy coś. O kurde. Ty taka i przyszła? Przyszła. Seks. Ups, przesadzam. Dobra, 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 do smoka po prostu. O, ale zapierdzielił erkę. Na gości leci.
No, jeśli tak bardzo sobie zależy na tym kilo, to go oddam. Dobra. Hej. Panowie markować. Zabitaszkę, okej. Na goście leci. Should I flash? Aha. Kurde, spotted. Do golemu skoczy. Hej. Napierdzielać ich tutaj! Dzięki! Can we Nashor now, please? Botem właśnie, no tak to pinguję bota, mi się podoba. Bot into mid. Nie, no ten set. Chcę iść na mida, po inhibitor, ale inhibitor możemy wziąć potem, jak weźmiemy bota. Dobra, idziemy na mida. Okay. Ashe flash. No dobra, jednak środkiem mida też można wygrać grę. Okazało się, że to nie tylko na E U, na platynie można tak grać. Czemu ich dalej zengage'ować? Nie mam pojęcia. G G W P. Dobra, uciekam widzowie. Tyle na dzisiaj. Elo!